Cześć, cześć serduszko, no, buźka, buźka. Komu i za co robię teraz wysokości, ci opowiem wysokości. Yy, skłon do przodu, skłon do przodu, skłon do przodu, że kręgosłup jest słaby wysokości, skłon do przodu lub wysokości rozjeżdżanie się wysokości kości, wysokości stopy, kości stopy i to bardzo boli wysokości, jak te kości się rozjeżdżają. Nie trzyma się w stopach kupy wysokości. No i tak to wygląda, i to, to wygląda, bo to za jedną bym, bym błogosławił. No to robię wysokości wojownikom, wojownikom to robię wysokości, nie wojownikom, Wojow, wojowniczym ludziom, wojowniczym ludziom wysokości, którzy szarpie, bije wysokości ten agresywny, wojowniczy, ale agresywny wysokości. No nie chrześcijański, nie chrześcijański, bo można wysokości ten zbić wysokości niechrześcijanina, a, a wysokości się nic nie ma, a tak bicie chrześcijanin, a, a nie chrześcijanin, nie chrześcijanin nie może zbić niechrześcijanina. On jest niewolnikiem wysokości, nie ma praw ludzkich wysokości, nie może okazywać agresji ani w stosunku do niechrześcijanina. To też im się to dzieje wysokości, a chrześcijaninowi się to dzieje wysokości, jak tam wysokości wśród chrześcijanów. Chrześcijan chce ten Jezusa zdjąć z krzyża, jeszcze raz ukrzyżować wysokości, żeby poszedł wysokości na krzyż i tak dalej, wysokości. Takie wojownicze osoby wysokości, takie pierdolce agresji wysokości, pierdolce agresji słownej wysokości lub, lub słownej, pisemnej wysokości lub, lub wysokości siłki lub siły wysokości. No, no, lub takie, co bić chcą inne osoby wysokości. No to im się i, i, wojo, i wojny. I ci, co wychodzą na wojnę, to im się też to dzieje. Tylko w pierwszej linii. Wtedy jak wychodzą na wojnę, wysokości teraz tak pobłogosławiłem, żeby im się to działo, jak niesłuszna jest wojna, to żeby im się tak działo wysokości ten, żeby im się działo wysokości, <clears throat> no, żeby im się działo wysokości, no, na jeden przekaźnik jedna myśl wysokości odejmuje, błędna wysokości odejmuje się nowy przekaźnik. A tak wysokości, a tak wysokości to błogosławię, a tak błogosławię wysokości, a tak, bo, bo chciałem wojny wysokości, żeby były, żebyście widzieli wysokości, że jacy są źli ludzie wysokości, politycy jacy źli, że wysokości bez powodu wysokości agresywni są zazwyczaj, zazwyczaj i tak dalej, bez powodu. I na chrześcijanin, chrześcijana, chrześcijana jedzie. No, że są, a teraz już nie, te wysokości teraz to zmieniam, no to tego, to, to, to wysokości tak wojny dodałem jeszcze do tego, do tej agresji wysokości, że tak im się dzieje wysokości jeszcze wojny, wojowniczy wysokości, wojowniczy, agresy, agresywni ludzie, agresywni wojowniczy wysokości, żeby im się też to działo pochył kręgosłupu i ten rozjeżdżanie wysokości tych, tych, tych u stóp, stopy tej, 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 tych, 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 tych kości, tych kości, bo mięśnie tam są słabe, kręgosłup też słaby.
<clears throat> A bystrości, yy, no, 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 aha, tu jakby nagradzam, a tak bystrości, a tak leci bystrości na jeden przekaźnik, żeby odjął się, to można dziesięć błędów popełnić. Można dziesięć błędów popełnić. No, na jeden przekaźnik, a, a tych błędów można pope-, pope-, popełniać wysokości ten, yy, no, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia tych błędów może po-, popełnić wyso-, yy, ten, tych błędów może popełnić, aha, błędów, aby coś dziesięć neuroprzekaźników się odejmie, a na jeden neuroprzekaźnik się od dziesięć błędów można zrobić, to na dziesięć neuroprzekaźników wysokości, dziesięć neuroprzekaźników, yy, ten, można popełnić sto, sto myślowych, myślowych błędów lub czyn, czynnych wysokości. sto błędów wysokości może popełnić, sto błędów może popełnić, a tak tych, a tych dziesięciu, dziesięciu wysokości i wtedy po dziesięciu neuroprzekaźnikach jest, następuje zmiana na genotypie, a tych zmian może być sto dwadzieścia i sto dwadzieścia razy wysokości może ten odjąć jeszcze neuroprzekaźnik. No i tak to wygląda, i tak to wygląda. No, no i to tyle. No, a to wysokości, że kości się rozjeżdżają lub kręgosłup jest słaby, że pochylić się do przodu. <clears throat> To tak Żydowi błogosławię teraz wysokości na wojnie. To przy, przy przyjemności ten, a tak Ukraińcom, Ukraińców szczędy, by coś niech się bronią, bo chrześcijanie to mają prawo się bronić, ale by coś mają za swoje, a, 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 a ten, a Rosjanów nie, bo to jeszcze poszedł po pokój, by coś weźmie te parę, ten, ten Krym sobie weźmie, by coś weźmie sobie, by coś tam jeszcze przylegające tereny, to, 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 to tak może być, tak może być, by coś niech idą po pokój. No to Rosjanom tego tak się nie robi, jak tam nie chce na, najechać by coś na chrześcijański, by coś Unię Europejską chrześcijańską, jak nie chcą, bo tak jak chcą jacyś żołnierze, to, to też im się to, to dzieje. No. <clears throat> Tam Krym mniej więcej tą, tą Ukrainę słusznie zaatakował, ja też bym mógł, mógł, mógł tak postąpić, no. A tu chciałem powiedzieć, no, no, to, to przyjemności, jak się to dzieje, by coś, jak są fibrale, fibrale, to jest komórka po komórce, by coś, nitka komórek po komórce, nitka taka komórek po komórce i, fi, i by coś trzynaście fibrali tworzy by coś ten ścięgno, tworzy ścięgno. U niechrześcijan to ich jest chyba siedem, tworzy ścięgno, ścięgno, że są słabsi. Szczególnie teraz pobłogosławiłem tak. To ogląda by coś na filmikach, że to flaki, że to flaki wysokości ćwiczą wysokości już, już, już rok czasu i dalej flak wysokości. No, to się cieszę, cieszę, flaki będą.
<clears throat> No, no jak kobiety, jak kobiety będą mieli niechrześcijańscy mężczyźni. No, a dobra, słabość, słabość, to jak, czyli jak masz trzynaście fibrali, trzynaście fibrali wysokości masz, a przeskok jest wysokości o dwa, dwa fibrale mniej wysokości, czyli wysokości jedenaście fibrali, nawet dwanaście fibrali to już jest słabość wysokości, no, czy wysokości ten, no, czy tam wysokości dwanaście albo jedenaście fibrali jest wysokości ten, pas koło, koło ten, kręgosłup wysokości na przykład koło ten, koło, koło wysokości, tam gdzie są korzonki, tam gdzie są korzonki, jest, jest dwanaście, dwanaście, jedenaście fibrali wysokości łączonych cieniem wysokości jest w mięśniu, a reszta kręgosłupa wysokości jest wysokości trzynaście fibrali, to się skłonisz wysokości, bo jest słabszy ten, ten słabszy jest mięsień wysokości u kręgosłupa niż wysokości reszty mięśnia. I tak samo się rozjeżdżają wysokości ten, stopy, stopy się tak samo rozjeżdżają. No, buźka, buźka.